3, 2, 1, 0. Jesteście na kanale Miss Nikole! Dzisiaj czeka nas gimnastyka z obręczą!
Dzisiaj
mamy świetnego trenera!
To takie nieoczekiwane!
A oto nasz trener!
Miss Nikole! Och, dziękuję, dziękuję, nie spodziewałam się. Dzisiaj będę trenerem, bo byłam gimnastyczką. I pokażę ziomkom ruchy. A dziś czekają nas, jak zwykle, niezwykle surowe kary.
W sumie rozegramy 5 rund.
Każda runda będzie miała swojego przegranego i jego karę. A na koniec wyzwania dowiemy się, kto wygrał wszystko.
Chodźmy!
Ziomki, przeglądałam kary i dzisiaj będzie naprawdę ciężko.
Ojoj!
Nie ma sprawy, damy radę. Okej, mamy pierwszą rundę, ale wcześniej musimy wybrać karę dla przegranego. Kto ma ochotę zakręcić kołem fortuny?
Ja!
Moim zdaniem pierwsza była Zlata.
No to kręcimy.
Co tam, co tam, co tam?
Och, poduszki, pierdziszki.
Poduszki!
Poduszki pierdziuszki?
Nie na życia, na śmierć. <laughs>
O co się martwisz? Bitwy na poduszki są super. Zawsze się bawiłyśmy na obozie. Aha, kiedy Bogdan cię uderzy, zostaniesz bez twarzy. To co, chodźmy zobaczyć element! Zacznijmy od skoku przez obręcz. To będzie nasz pierwszy element.
No dobra, pokazuj. Jestem pewny, że to łatwe.
O, bracie, jeszcze nie wiesz, o czym mówisz.
Aha.
Tak więc pierwszy element nazywa się koza z obręczą.
Koza? To interesujące.
Co, Bogdan, coś ci to przypomina?
Tak, jak byłem u babci i bawiłem się z kozami.
Chciałabym to zobaczyć.
I wygląda to tak. Tak, to prawdziwa koza.
Mhm, tak jak mój były.
No co, walczymy o to, kto zrobi to pierwszy?
Zaczynajmy! Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Bogdan, ale jak mogłeś? No Bogdan! Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Gramy o to, kto będzie ostatni, a kto przedostatni. Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Tak, jestem ostatni.
Ups, pokonałam małą dziewczynkę, jak szkoda.
Oj, nie bądź taka przemądrzała.
Zlata, zlata, zlata!
Zauważyliście wzór? Kiedy jestem pierwsza, zawsze przegrywam. Czujecie? W gimnastyce jestem takim zerem jak ta obręcz.
Zlata, dawaj!
Mam nadzieję, że przegra. Ja też.
No, wyszło całkiem nieźle, ona jest khanem.
Bogdan, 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 Bogdan!
Zawsze marzyłem o tym, żeby dziewczyny tak krzyczały, gdy wychodzę.
Ja też!
O nie!
Chętnie poszedłbym na taki pokaz gimnastyczny. <laughs>
Śnieżna, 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 śnieżna! Widziałam, jak sobie poradzili Bogdan i Zlata, więc myślę, że jestem bezpieczna. Dlatego po prostu się cieszę.
Cóż za fantastyczny finał!
Ziomki, może wam się wydaje, że to jest bardzo łatwe, ale w rzeczywistości te elementy są bardzo skomplikowane. Łatwo wpaść w obręcz i uderzyć się w głowę.
Ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja!
Ziomki, czuję, że przegram. To nie tak, że w siebie nie wierzę, po prostu coś tu chyba śmierdzi tyłkiem.
Tak, to naprawdę nie pachnie zbyt ładnie.
Chyba mam szansę.
Ja też.
Arti, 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 Arti!
Teraz zobaczą Państwo prawdziwe widowisko. Czy już rozumiecie, kto tu jest zwycięzcą?
Poznajmy nasze oceny!
Czy jesteście gotowi usłyszeć wyniki?
Tak!
I tak, pierwsze miejsce Śnieżna! 10 punktów! Ogółem sytuacja okazała się niesamowicie dziwna i na drugim miejscu jest Tania. Zlata i Bogdan. Mają po 6 punktów.
Tak!
I na ostatnim miejscu Arti.
O, ciesz się póki możesz, nie wiesz, co cię czeka dalej.
Arti 4 punkty.
Chodźmy wymierzyć karę!
I tak, twoja kara. Będziesz bity tą poduszką tak długo, aż zacznie wyłazić puch.
O Boże, to straszne!
Jestem gotów.
Ja też.
Arti, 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 Arti!
O, o nie.
Szczęśliwego nowego roku!
Dobra.
Dużo szczęścia!
Wow, nie spodziewałam się. Zobacz, jak to fajnie wygląda. Śnieg, to jak śnieg.
No szczerze mówiąc, było nawet zabawnie. <laughs> Trochę boli, ale to nic.
Robiłem, co mogłem.
To co, gotowi na kolejne zadanie?
Tak!
Ale najpierw wybierzemy karę.
Ja!
Tak, Bogdan był pierwszy.
Co tam, co tam, co tam?
Co tam, co tam?
Straszna twarz? Ja już mam straszną twarz, może być gorzej?
Bogdan, nie mów tak o sobie, jesteś bardzo uroczym chłopcem.
Tak, zgadzam się.
Arti, przerażasz mnie.
Chodźmy zobaczyć element!
Kolejny element, koło z obręczą.
Że co?
Zlata, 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 zlata!
Dzisiaj wyraźnie ktoś chce, żebym się załamała. I teraz mała podpowiedź, kto to? 3, 2, 1, 0.
Połamania! To znaczy dawaj!
Bogdan, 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 Bogdan!
Problemem nie jest sama obręcz, ale to, że zajmuje całą jej powierzchnię. A tu jeszcze trzeba na rękach stawać. Tak, ale będę mężczyzną, dam radę.
Tak się cieszę, że cię mamy. O, i nawet nie zgiąłeś obręczy, świetnie.
Śnieżna, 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 śnieżna! Mam jedną zaletę. Uprawiałam gimnastykę, więc twarz nie będzie mi taka straszna.
Ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja.
Mam dwa zadania. Po pierwsze, nie połamać obręczy, a po drugie siebie. Uch, ledwo przeżyłam.
Arti, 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 Arti!
No więc jestem pewny, że tym razem nie przegram.
Nadzieja.
Jacy jesteśmy toksyczni, Bogdan, czas to zatrzymać. Koszmar. Wspaniały pokaz.
Ciekawe, czy on ma dziewczynę? To co, chodźmy poznać wyniki. To co, gotowi usłyszeć oceny?
Tak! I tak, pierwsze miejsce Śnieżna!
Otrzymuje 9 punktów. Drugie miejsce Zlata! Otrzymujesz 7 punktów. Trzecie miejsce Taja! 6 punktów! Czwarte miejsce Arti! Ma 4 punkty. Ostatnie miejsce Bogdan! I ma 3 punkty.
No co, idziemy zobaczyć karę!
Istota kary jest taka. Twarz Bogdana zostanie owinięta taśmą i zostanie tak do końca rundy. Gdyby Bogdan miał długie włosy, to byłby koszmar.
Spójrz na jego brwi.
Ale tak naprawdę ktoś tutaj będzie dzisiaj bez brwi.
No, idziemy.
O matko! Bogdan, jak jesteś przystojny, nie do opisania.
Aha, nie czuję różnicy.
Ja bym się z kimś takim nie umówiła.
Ziomeczki, w rolkach mnie nie było. No ale tam można było wygrać koszulkę z naszymi autografami. O, tak ona wygląda. Chciałem ogłosić, że wygrała ją nasza subskrybentka. Nazywa się Marinka Żukowska. Marina, żeby odebrać koszulkę, napisz do mnie na Instagramie, a my ci ją wyślemy. A teraz chciałbym zaapelować do wszystkich, którzy nie subskrybują kanału. Ziomeczki, będziemy organizować o wiele więcej fajnych losowań nagród. Część z was będzie nawet mogła dostać się na kanał, dlatego koniecznie zasubskrybuj, tak żeby niczego nie przegapić. Dawaj, daję ci 7 sekund. Dasz radę? To twój osobisty challenge. Do dzieła! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zrobione?
Gratulacje!
Było ciężko, ale jeśli ci się udało, jesteś prawdziwym subskrybentem. Wszystko, całuję czule.
To co, następne zadanie? Następny element, ale najpierw wybierzemy karę. Kto kręci?
Ja.
Arti był pierwszy.
Kręcimy, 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 kręcimy.
Co tam?
Świeży oddech.
Ponownie.
Niektórym przydałby się świeży oddech.
Tak, Zlata.
Oszalałeś?
Chodźmy zobaczyć zadanie! Kolejny element nazywa się przewijaniem.
A można bez nogi? Zlata,
Zlata, zlata, zlata!
Nicole coś wymyśli, a jak ja mam to zrobić? Kochani, piszcie w komentarzach, czy bylibyście w stanie to powtórzyć. Osobiście nie jestem z cyrku, poważnie. Lepiej się odsuńcie. Mogę kogoś przypadkiem zabić. Tak, udaje się.
Brawo!
Bogdan!
Bogdan, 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 Bogdan!
O, runda się zaczęła, więc chyba mogę ściągnąć te taśmy. Dobrze, że nie trzeba robić przewrotów. Hula hop jest dużo łatwiejsze. Tak więc zróbmy to.
Bogdan, pięknie!
Śnieżna, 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 śnieżna!
Śnieżna!
Tak naprawdę ten element nie jest łatwy i niełatwo sobie z nim poradzić. Ale dzisiaj wyraźnie dążymy do zwycięstwa. Ono będzie nasze. <laughs>
Taja,
Taja, taja, taja, taja, taja! Nie bez powodu Taja jest dziewczyną z cyrku, proszę. Ja? Co? Mówisz o mnie? Krótko mówiąc, ziomki, spróbujmy. Jeszcze nie mam pojęcia, co się stanie.
Brawo, bracie! <laughs> Dajesz.
Jeszcze milimetr i dostałabym obręczą.
Przynajmniej mam tarczę.
Prawdziwy dżentelmen.
Arti, Arti, Arti! Życie wykręcało mną i rzucało w różne zakręty. Teraz czas na mnie, żebym to ja czymś zakręcił.
No, wyszło mu całkiem nieźle.
To co, idziemy poznać oceny? To co, gotowi na oceny?
Tak!
Tak! I tak, pierwsze miejsce Śnieżna! Ma 8 punktów.
Podoba mi się to, że Śnieżna jest ciągle zaskoczona.
No.
No, jestem po prostu zachwycona. 6 punktów i drugie miejsce Arti!
Rozegrałeś to, chłopie.
Trzecie miejsce i po 5 punktów dla dwóch uczestników, Tai i Bogdana. I ostatnie miejsce! Piękna i cudowna Zlata!
Bardzo ładnie!
Ma 3 punkty.
Nigdy w życiu nie dostałam trójki. No cóż, chodźmy wykonać karę.
A więc twoja kara świeży oddech. Naprawdę mi cię szkoda.
Mówiłem ci, że to będzie dla ciebie dobre.
Bogdanie, uspokój się.
I tak, oto kara. Każdy z nas z zamkniętymi oczami będzie mył ci zęby.
Ach, to będzie obrzydliwe. Czuję moją duszę
i moje ząbki. To co, wyciskamy? O, Bogdan! Okej, nie możesz niczego dotknąć rękami. Mam nadzieję, że to zęby. Kurczę, ugryzła moją szczoteczkę. A teraz Śnieżna.
A, Śnieżna!
Ja nie widzę, gdzie jesteś. Nic nie widzę.
A, Śnieżna! Śnieżna, ty nie robisz makijażu, tylko myjesz zęby.
Myję zęby. <laughs> A, tak dobrze?
Aha. O,
zawodowo. O, ostrożnie. Bogdanie, delikatnie. A, Bogdan! Bogdan! Bogdan, to było złośliwe!
Uuu, wreszcie już nie śmierdzi.
Zabijajcie.
Czy jesteście gotowi na kolejne zadanie? Tak! Okej, to kto będzie kręcił? Ja. Kręcimy.
Co tam, co tam, co tam, co tam?
Dawaj, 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 dawaj.
Wygnanie?
Nie ma potrzeby nikogo wyrzucać.
No tak, wszystko wypędziliśmy pastą do zębów.
No, naprawdę brzmi to jak coś okrutnego.
Chodźmy zobaczyć element. Woohoo!
I tak, element nazywa się równowaga z obręczą.
Że co?
Co? Zlata, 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 zlata,
zlata!
Karą za tą rundę jest wygnanie. I wygląda na to, że mogą wyrzucać z kanału. Albo z tego wyzwania. To oczywiste, że nie chcę przegrać. Nie chcę idzie odchodzić.
Dobra, poradzę sobie.
Brawo!
Bogdan, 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 Bogdan!
Mam nadzieję, że kara wygnanie będzie dotyczyć mojej wagi. Wezmą ją i wypędzą.
Przepraszam, ale to jest zupełnie ponad nasze siły. To jest zwykła magia. Czarna.
Śnieżna, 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 śnieżna! Nie jest to zbyt łatwe, ale spróbuję.
To nierealne!
To po prostu... Ogólnie nienawidzę tego. Prosta linia, widziałeś to?
Nie widziałem tak prostej linii, nawet gdy tata tłumaczył mi algebrę.
Geometrię.
Oj, dobra.
A, to samo. Ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja.
Ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja.
To zadanie jest mocno związane z rozciąganiem, a ja nie jestem w tym dobra. Ale jestem po prostu piękna, więc się nie przejmuję. Idziemy! Arti, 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 Arti!
Jestem nie mniej piękny niż Taja, więc na pewno zrobię to lepiej.
Tak, spięty jakbyś siedział na toalecie.
Posłuchajmy, kto wygrał, kto przegrał i uważajcie na karę!
To co, jesteście gotowi poznać oceny? Tak! Pierwsze miejsce! Och, jaka niespodzianka śnieżna! Ma 10 punktów.
Wow! Nie, no ona zrobiła to doskonale.
Drugie miejsce! Nieoczekiwanie dla tej osoby Zlata. I ma 8 punktów. Na trzecim miejscu Taja! Ma 7 punktów. Na czwartym miejscu kto? Artur i Bogdan! Mają 5 punktów. Zawalczą w kamień, papier, nożyce.
Chodźmy!
Idziemy!
Zanim zaczniecie grać w kamień, papier, nożyce, wyjaśnię, czym jest kara. Nie ja to wymyśliłam, taka jest kara. Jeden z was zostanie wyrzucony z tego wyzwania, ze wstydem. Ten, który przegra, odejdzie i nie będzie mógł tego spełnić. Boże, to naprawdę straszne! O kurczę.
O Boże.
Chłopaki, szczerze, to nie ja to wymyśliłam.
Ja nie chcę odchodzić, chcę dokończyć challenge.
Ja też nie chcę odchodzić, jestem tutaj po raz pierwszy. Raz, dwa, trzy!
To bardzo surowa kara. No cóż, chodźmy wykopać Artiego. Wygnanie! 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 Wygnanie!
Szczerze mówiąc, szkoda, że mnie wywalili, ale co, taka kara. Napiszcie w komentarzach, kto chciałby, żebym tutaj został. Pójdę sobie.
Wiecie, Arti został wyrzucony i nagle zrobiło się smutno.
Aha.
Dlatego go wypędziłaś wraz z nami. Ale to nie my jesteśmy winni, taka była kara.
Zgadza się, ale się cieszę, że to nie ja przegrałem.
Pozostała nam ostatnia kara, a Taja jeszcze nie kręciła. To też Taja kręci, znaczy czyta. Hurra! Kręć się, kręć.
Co tam, co tam, co tam?
Zniszczenie mienia?
Zniszczenie mienia.
Co?
Jest to uszkodzenie mienia, więc prawdopodobnie telefon zostanie uszkodzony. Albo coś innego.
Jakieś rzeczy zostaną zniszczone.
Oczywiście na tym kanale nie ma innej możliwości.
Najważniejsze, żeby to nie był mój telefon i moje rzeczy.
Chodźmy zobaczyć element!
Ten element nazywa się torem i saltem z obręczą. I wygląda on tak.
O.
Zlata, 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 zlata.
Zlata, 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 zlata!
Szczerze, drogi pamiętniku, chcę wyznać.
To jest mój pamiętnik!
Mam też swój. Nigdy nie próbowałam robić tego elementu i się boję, co będzie dalej, ponieważ bardzo nie chcę, by moje rzeczy uległy zniszczeniu. To wszystko. Do zobaczenia.
Ziomeczki, nie uważacie, że ona wygląda trochę jak papuga z tym kołem?
Jestem dobry, jestem dobry, jestem dobry.
Dobrze, dobrze zrobiłaś! Mam nadzieję, że nie połamię sobie nóg z tym kołem. Chociaż tutaj wszystko może się zdarzyć. Wywalono stąd człowieka niedawno. Zresztą sami to widzieliście w ostatniej rundzie. Tak, dajcie mi sekundkę i to dokończę. I... Śnieżna, śnieżna, śnieżna!
Śnieżna, śnieżna, śnieżna! Mam nadzieję, że zrobię normalne salto. Ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja, ta, ja.
Ta ja, ta ja, ta ja, ta ja, ta ja, ta ja!
Po tych fokach, które tu widziałam, nastrój jest normalny, zrównoważony. Myślę, że mogę to zrobić.
Bardzo ładnie! Uhu!
Gotowi na wyniki? Tak! I tak, pierwsze miejsce Śnieżna! Ma 8 punktów.
Wow!
I tak, drugie miejsce Zlata! I Zlata ma 6 punktów. I tak, trzecie miejsce należy do Tai! Ma 5 punktów. Zatem ostatnie Miejsce Bogdan! Ma 4 punkty.
Bogdan!
On wygląda jak Batman, trochę niedokończony, ale Batman.
Jestem Batmanem.
Przejdźmy do kary!
I tak, ziomki, powtarzam, to nie ja wymyśliłam wszystkie kary. A oto kara. Musisz przeciąć lub złamać swoją obudowę telefonu. Co?
Ja wiem, jak Bogdan kocha swoją budowę. Opowiadał, jak ją zamówił.
To był najlepszy case w moim życiu. <laughs> Mi, mi, mi.
Boże, jak dobrze, że nie przegrałam. Wczoraj kupiłam sobie nową obudowę.
No co, Bogdanie, skończymy z twoją budową.
Zabiorę.
Ostrożnie.
Ziomeczki, ja tak bardzo lubiłem ten futerał, ale kara to kara.
I tak, ziomki, chcecie poznać swoje końcowe wyniki?
Tak!
I tak, pierwsze miejsce Śnieżna, 45 punktów. Drugie miejsce Zlata, 30 punktów.
Tak!
Trzecie miejsce Taja, 29 punktów. Czwarte miejsce Bogdan, 23 punkty. I ostatnie miejsce Arti, został wyrzucony, ale ma 19 punktów.
Pięknie, pięknie!
3, 2, 1, 0. Jesteście na kanale Miss Nikole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić, a my uciekamy!